Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cytrus, a to jest kolejny poradnik. Wiem, coś dawno poradników nie było, ale patrząc na to, że niektóre osoby pisały do nas, jakim programem nagrywacie, jak to w ogóle wszystko ustawić, tak dalej, tak dalej. To jest bardzo proste, wystarczy mieć program Dxtory, oczywiście link do pobrania jego będzie w opisie pod tym filmikiem. I dobra, przejdźmy do rzeczy. Nawiasem mówiąc, Dxtory używam ja oraz swiatek 6, ale to jest nieważne, nieważne. Ok, gdy zainstalujemy swój program i uruchomimy już go, pokaże nam się takie okienko. W tym okienku nic nie zmieniamy, absolutnie nic. Tutaj w tym okienku Profile jest pokazane, co będziemy chcieli nagrywać, na przykład Java Exe, to jest w moim przypadku Minecraft. Jak widzicie, mam już odpalonego Minecrafta i są tutaj te FPS-iki już, czyli jeszcze się nagrywa, ale że tak powiem program już przeczytał grę, którą chcę nagrywać i bez najmniejszych problemów za chwilę możemy nagrywać jakiegokolwiek tam rozmiaru i długości odcinki z danej gry. Dobra, to przejdźmy już do ustawień takich, wiecie, w tym programie. Pokażę Wam bardzo przydatne ustawienia, jakie mogą być i bardzo proste, takie, wiecie, nie aż tak szczegółowo, ale tak, że będzie Was zadowalać jakość nagrywania różnych gier i tak dalej, i tak dalej. Ok, jesteśmy w zakładce Target. Tutaj nic nie zmieniamy, omówiłem tutaj już, tutaj jak uruchomimy jakąś grę czy coś, pokaże nam się i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy do zakładki Overlay. I tutaj jest już troszkę więcej zabawy. Zaznaczcie tutaj 4, czyli Use Default Settings, Video FPS, Write the File FPS, Record Status. I tutaj tak o, mamy kolory, możemy sobie wybrać kolor, jaki chcemy, to będą FPS-y przed nagrywaniem. W moim przypadku to jest zielony, w ogóle nie wiem. Według mnie jest wygodniej mieć zielone FPS-y przed nagrywaniem. Gdy już nagrywamy dane tło, dany obraz z danej gry, można też sobie zmienić na jakiś tam kolor, jaki chcecie. Ja sobie wybieram zawsze czerwony. I tutaj mamy więcej opcji nie zaznaczamy, gdyż nie są nam to absolutnie potrzebne. I teraz tak o, tutaj mamy pokazany ekran i w którym rogu chcemy mieć FPS-y. Ja zawsze daję sobie FPS-y w górnym lewym rogu, jak teraz macie tutaj pokazane, ale można dać tutaj FPS-y, można dać tutaj, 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 wszędzie można dać praktycznie co róg i na środku, albo w ogóle FPS-ów, czyli disable. No okej, no to sprawę FPS-ów mamy omówioną. Przejdźmy do zakładki folder. Ano tu jest już troszkę więcej zabawy. Folder, czyli musimy stworzyć folder, do którego będzie zapisany obraz, czyli nasz filmik, który będziemy nagrywać przez program właśnie Dxtory. Jak stworzyć taki folder? Ano klikamy na Add Folder I teraz możemy sobie wybrać punkt, gdzie chcemy jakiś folder zrobić. Powiedzmy, że w moim przypadku to będzie dysk C, na przykład utwórz nowy folder, załóżmy, nie wiem, test. Powiedzmy, że nazwijmy go test. Dobra, dajemy OK na niego, naciskamy, dajemy OK. Jak widzicie, pokazał nam się już tutaj, zaznaczyliśmy już, automatycznie się zaznaczyło znaczkiem, że do tego folderu ma przechodzić nasz film już po nagrywaniu. I teraz tak, może tutaj na pewno widzicie 100 megabajtów na sekundę, czy to jest przepustowość. Im więcej, tym lepiej. Po prostu przy nagrywaniu nie będzie nam się nic ani nic cięło, ani w tym sensie. Po prostu czym więcej megabajtów program i folder mieści, na sekundę oczywiście, tym jest lepsza jakość nagrywania, czyli nie tnie. <clears throat> A teraz sorki. A teraz jak zrobić te megabajt na sekundę? Ano wciskamy na ten zegar, czyli benchmark. Mamy oczywiście zaznaczony tutaj test, elegancko nasz folder i dajemy run. No okej, zapisało nam na 99 megabajtów. Ok, dajemy OK, elegancko. Radzę Wam foldery tworzyć tuż po uruchomieniu komputera. Niestety mój komputer już troszkę chodzi, powiedzmy gdzieś, ja wiem, 40 minut i różne, wiadomo, aplikacje, te przeglądarki, nie przeglądarki mają wpływ na to, ile megabajtów na sekundę będzie, więc jak Wy będziecie chcieli sobie ustawić, jak będziecie chcieli mieć jak najwięcej megabajtów na sekundę, no to oczywiście od razu po uruchomieniu komputera wchodzicie, wszystko ustawiacie sobie i tak dalej. To jest jednorazowa czynność, tego nie powtarzamy już drugi raz czy coś w tym stylu. Po prostu mamy folder, zaznaczamy, jest tego i tak dalej. Jest super. I zawsze będzie nam do tego folderu spływać obraz, który będziemy nagrywać właśnie programem Dxtory. Dobra, przejdźmy do następnej zakładki, jaką są hotkeje, czyli klawisze, którymi uruchamiamy i stopujemy nagrywanie. W moim przypadku ja sobie tutaj ustawię F1. Dobra. Screenshoty można sobie też dać pod F11. Ja tutaj nic nie mam uruchomionego, nic nie mam już wpisanego w tych niższych rubryczkach, gdyż nawet nie wiem, o co chodzi w tym, ale no nigdy nie są przydatne tak naprawdę. Przejdźmy teraz do zakładki Movie. Jest to najbardziej rozwinięta zakładka w tym całym programie. Może zacznijmy od początku. Zaznaczcie sobie Use Default Settings i kodeki. Mam tutaj bardzo dużo kodeków, frapsy i tak dalej, kompresory, te frapsy, wszystko pierdu pierdu. Ale ja Wam radzę nacisnąć i wybrać kodek Dxtory Video to Codec. Koło tego mamy tak jakby ołóweczek.
I teraz tak o, formaty, czyli jaką jakością ma nagrywać się nasze wideo. Wybierzcie sobie 2 na 2, to co ja mam medium quality. A to jest, dlaczego w ogóle medium quality? Dlatego, że to jest dla mnie przynajmniej i na mój sprzęt najlepsza jakość, jaką nagrywam. Jest bardzo dobra jakość, zresztą zaraz wam pokażę w Minecrafcie, jak to się nagrywa elegancko. Wyższe rubryki, high quality i tak dalej. Oczywiście po tym, jak już to wybierzemy, to nasz filmik będzie zajmował dużo, dużo więcej. Wiadomo, załóżmy, jak ktoś ma, nie wiem, 500 giga twardego dysku, ja mam 1,5 terabajta, czyli 1500, no ale załóżmy, Swiatek ma tak mniej więcej średnio wolnego 400 giga, no to on też wybiera tylko medium quality, tak jak ja, bo high to, nie wiem, filmik by miał, nie wiem, ileś tam 10, jak nie, no 10 około gigabajtów. <clears throat> Option compress. Oznaczamy to, oznaczamy. Oczywiście możemy to zaznaczyć, jeżeli chcemy, jak mamy mało miejsca na dysku, żeby nasz obraz, żeby nasz film się kompresował, czyli od razu zmniejszał swoją wagę, ale to wnioskuję tym, że będzie nam bardziej cięło podczas nagrywania, bo wiadomo, gdy strumień wideo się zapisuje na jakimś folderze, to się kompresuje, więc troszkę zabiera więcej komputera. Jak ktoś ma dobry komputer, to polecam, może dać. Ja jednak z tej opcji nie skorzystam, bo nie czuję takiej potrzeby. Ustawiam medium quality i to jest ok. Dobra, następnymi rzeczami tutaj nic nie wpisujemy, ciągle 0,0. Na clipping nie zaznaczamy. I teraz tutaj scaling, czyli jaki obraz danego ekranu, zależy jaką macie rozdzielczość i tak dalej. Ja mam na 100%, czyli cały ekran mi nagrywa. Można ustawić to, nie wiem, na 90, teraz będą takie jakby paski takie, wiecie, po prostu nie cały ekran nie nagra, tylko jakąś tam, wiadomo, jakąś tam część ekranu. Zawsze mam 100% i tyle. Options, include mouse cursor, nie, czyli nasz kursor myszy jest niewidoczny, nie zaznaczamy, bo jak zaznaczymy, to kursory będą widoczne. Synchronize video FPS. Nic, nie, tego nie zaznaczamy ani trochę. Frame rate FPS. Możemy tutaj wybrać, ile FPS-ów chcemy nagrywać. Zawsze teoretycznie we Frapsie było tak, że się ustawiało 29,97 setnych, ale ja tutaj ustawiam sobie na 30, a tam zbytnio dużej różnicy między na przykład tą a tą wielkością FPS-ów nie znajduję, więc ja Wam polecam ustawić 30 FPS-ów. Output. Zaznaczamy file output i format, w jakim ma się nam zapisywać nasz plik wideo, czyli AVI. RAWCap nigdy nie używałem, więc Wam nie powiem, o co dalej chodzi. Ja zawsze naciskałem Audi, AVI, sorry. AVI zawsze naciskałem i było zawsze w porządku. Kolejną zakładką jest zakładka audio.
Czyli zaznaczamy to, Use Default Settings, tak jak w każdej praktycznie zakładce. I teraz, jeśli chcemy nagrywać, powiedzmy, nie wiem, grę bez głosu, bez jakichś dźwięków z gry, nic, po prostu sam czysty ekran, bez żadnych dźwięków, bez żadnego audio, odznaczamy tak jak tutaj Record Sound. Jeżeli chcemy natomiast nagrać swój i urozmaicić swój materiał swoim głosem lub jakąś, nie wiem, muzyką z danej gry, zaznaczamy Record Sounds, czyli dźwięki nam się automatycznie nagrywają w to samo wideo, czyli nie musimy potem dodawać ścieżek dźwiękowych osobno, nie nagrywamy ścieżek ani trochę, a nie trzeba po prostu. Audio codec, wybierzcie PCM i tutaj mam tak o, audio device, czyli jakim narzędziem posługujemy się, żeby nagrać jakiś tam, nie wiem, audio, czyli możemy tutaj wpisać mikrofon, głośniki, ja tutaj mikrofonu nie mam, bo mam włączone mix stereo, czyli od razu mix stereo. Chodzi o to, że odbiera falę z mojego mikrofonu, z dźwięków z gry i z jakąś osobą, na przykład, którą gadam na Skype'ie, załóżmy, nie wiem, ze Swiatkiem, tak? Volume, no musicie sobie tutaj, wiecie, swoją technikę jakby obrać, ja tu zawsze mam mniej więcej dziewiątka, czasami dziesiątka się trafi. I dobra, i teraz audio format, czyli z jaką częstotliwością mono stereo będziemy nagrywać. Ja Wam polecam PCM 48 GHz, 16 bitów stereo. Jeśli chcecie mieć jeszcze lepszą jakość audio, wybierać po prostu więcej bitów, większą czułość i tak dalej, i tak dalej, więcej herców. Szczerze mówiąc, mnie to jest obojętnie, bo i tak jak obrałem filmiki, to jak czuję, że nie wiem, jakieś audio jest troszeczkę za cicho, to ja po prostu sobie podgłaśniam już w programie, którym obrabiam filmy. Dobra, uznajmy, że tą zakładkę mamy już omówioną. Dobra, przejdźmy teraz do screenshotów. W jakim formacie mają się zapisać nam screenshoty? PNG, można to zmienić jeszcze na JPG, TEGA, BMP. Ja zawsze preferuję PNG, chociaż i tak bardzo, bardzo, bardzo rzadko używam i robię screenshoty. Scaling, czyli to, co wcześniej powiedziałem w nagrywaniu. 100% cały ekran robi nam screenshota z całego ekranu. Clipping odznaczamy, ja tutaj nic nie robię, po prostu tylko to mam zaznaczone na Use Default Settings, czyli opcja uruchomienia jakby screenshotów, że można zrobić, bo jak odznaczymy, to nie będziemy mogli robić screenshotów. Dobra, potem mamy Advanced. Tutaj oznaczamy, znaczy na początku mam oznaczone wszystko, tak? Ale ja Wam radzę nacisnąć Use Default Settings, oczywiście. I teraz naciskam tutaj Processing Threads. Wybieramy sobie, załóżmy czwórkę. To zależy od tego, jaką po prostu mamy pamięć, czy 4 giga ramy, czy 2 giga ramy, czy nie wiem, 3, 1, obojętnie, 16, 40, kurde, nie wiem, 64. Zaznaczamy sobie, to wpływa na to, że nasz obraz nagrywany z danej gry jest jeszcze bardziej płynniejszy.
Jeszcze bardziej nam nie ścina i tak dalej. Limit video FPS. Strzeżcie się, nie naciskajcie tego, bo to jest limit FPS-ów, czyli 60 FPS-ów więcej nie pociągnie. Ja to odznaczyłem, dlatego mam czasami nawet po 300 FPS-ów, jak nagrywam Minecrafta. Następna zakładka, Global. Tutaj nic nie zaznaczamy. Następna zakładka Global. <clears throat> Weźcie sobie tutaj, zaznaczcie to, co ja mam. Szczerze mówiąc, to chodzi tutaj o ikonki. Small size, widzicie profile, icon, size. Small, medium, large. Ja tu zawsze ustawiam small. I tutaj mamy trzy zaznaczone punkty. Check update, show task tray icon, hide taskbar button when minimized. To też zaznaczamy. I dobra, i mamy teraz troszkę informacji o całym programie, że coś tam, coś tam, że licencja, tak dalej, tak dalej. Program kosztuje około chyba 200 zł, o ile się nie pamiętam, no ale tak jak mówię, link do pobrania w opisie, więc można lecieć na pirackim, oczywiście tam jest też, że tak powiem, licencja. Jeśli kogoś stać, to możecie sobie kupić ten program, no ale no niestety, ja jestem zmuszony do krakowania, znaczy do piracenia takich programików, ale tylko dla własnego użytku. Dobra, to może przejdźmy już do nagrywania, jeśli mamy wszystko omówione, przejdźmy do nagrywania, załóżmy Minecrafta. Te cztery, te RAF, cap, conf, coś tam, coś tam, tego wam nie omówię, bo z tego ani razu jeszcze nie używałem, więc tutaj, choć czekajcie, możemy chwilę zobaczyć jakieś video settings. Nie wiem, szczerze mówiąc wam nie powiem, ale mniejsza o to, to nie jest aż takie ważne, jeśli chcecie. To, co wam pokazałem, możecie z tymi informacjami spokojnie nagrywać jakiegokolwiek tam chcecie let's playa, gameplaya, coś tam, coś tam. Dobra, jak widzicie, po odpaleniu Dxtory, ważna rzecz, musimy odpalić najpierw Dxtory, a potem jakąś grę, żeby po prostu Dxtory przeczytał tutaj w profile, co ma nagrywać, czyli Minecrafta. <clears throat> Na początku mamy tyle FPS-ów, czyli przed nagrywaniem, tak jak mówiłem, zielony kolor, <coughs> sorki, zielony kolor i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy już, nie wiem, stwórzmy sobie świat tak na szybko, obojętnie jaki, chcę wam tylko pokazać, jak to idzie. No okej, no to jesteśmy we swoim świecie, że tak powiem. Dxtory działa, mówię teraz bzdury, bo to jest tylko i wyłącznie test. Jak widzicie, ani trochę nie laguje. Świat się jeszcze tworzy, więc mam bardzo mało FPS-ów. No ale, no mniejsza o to, świat się regeneruje, tutaj generuje, znaczy się glina, pierdoły. Patrzcie, tutaj bloki bardzo płynnie schodzą, wszystko wypada elegancko. Proszę bardzo, zapraszam elegancko. Dobra, to był taki test jakby, także wracamy do poradnika. No okej, no to co, myślę, że poradnik się wam przydał. Test się, mam nadzieję, wam podoba, który nagrałem. Program jest bardzo dobry i szczerze mówiąc, jeśli mam wybierać między Dxtory a Fraps, zdecydowanie wybieram Dxtory.
Mimo że jest troszeczkę bardziej rozbudowany niż Fraps, ale tak jak mówię, po oglądnięciu mam nadzieję tego poradnika, że będziecie mniej więcej wszystko wiedzieć, a da wam to przyjemność nagrywania jakiegoś let's playa, obrazu i tak dalej, i tak dalej. Niestety program ma wady, nie nagrywa pulpitu. On jest tylko i wyłącznie od gier. Pulpitu wam nie nagra, więc jak to mówią, nie pomalujesz. Dobra, Minecrafta już sobie usunąłem, znaczy wyłączyłem, więc tutaj już ten profil nie świeci się tak na czerwono. Mam nadzieję, że poradnik wam się przydał, także mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejne poradniki, chociaż nie wiem, kiedy następny wyjdzie, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że poradnik <clears throat> odpowiedział wam, jakim programem nagrywam ja i Swiatek oraz jak go ustawiamy, żeby nagrywać let's play, załóżmy z LS-a, z Minecrafta. Szczerze mówiąc, już nie pamiętam, kiedy ja używałem Frapsa, no nie wiem, pół roku temu? Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Dxtory teraz na zawsze i tak dalej, i tak dalej. Także co, ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejne produkcje na kanale CytrusANDSwiatek6. Pozdrawiam was i cześć, na razie.